Siemanko, witam w mojej kuchni, łapka w dół albo w papę. Nie no, żartuję, to niestety jestem tylko ja. Więc tak, GTA 5 wideorecenzja. Ta gra jest bardzo świetna, bo zobaczcie. Zobaczcie na ten model zniszczeń. Patrzcie, patrzcie w ogóle. Widzicie? Czy wy to widzicie? Jest dziura. W San Andreas nie było dziur. W San Andreas nie było dziur. Zobaczcie, jaki jest model zniszczeń auta. Bardzo, bardzo realistyczny. I no ogólnie optymalizacja jest no taka słaba trochę, bo no po prostu jest słaba, bo strasznie mi laguje ta gra, mam ją na najniższych. A w ogóle może postrzelajmy sobie do ludzi, zobaczmy, czy szybko się ginie. W ogóle ludzie narzekają, że ta gra, że ta straszny był instalator tej gry, bo tam trzeba było, nie wiem, jakieś kwadraciki zaznaczać, jakieś rzeczy tam. I potem jak oni to zainstalowali, to potem tam się okazało, że tam trzeba jeszcze jakieś patche instalować. Inni w ogóle do tego napędy kupowali specjalnie. No i potem jak oni to zainstalowali... Policjant się pali! O, potem oni jak to zainstalowali, to tam jeszcze się okazało, że... To potem się okazało, że to im działało na jakichś 10 klatkach na sekundę maksymalnie. I wszyscy normalnie żądali zwrotu pieniędzy za to, bo im gra ta nie chciała w ogóle działać, nie? Działała, ale strasznie lagowało. Optymalizacja jest... No właśnie dlatego przez optymalizację mam to na najniższych. Zobaczcie, jaki jest realistyczny model zniszczeń. Czy wy to widzicie? Drobne kawałeczki. To się robi na drobne kawałeczki. O Jezus, zginąłem. I zobaczcie po prostu na ten model zniszczeń. Zobaczcie na to. Widzicie to? Spadliśmy, spadliśmy. I zobaczcie na to. Czy wy to widzicie? Wszystko drobne tutaj, wszystko drobne. O kurde. I w tej grze jest też taki bug, że jak się podjedzie do takiej huśtawki, to tak podobno wylecimy. I zobaczcie, jak to jest wszystko, to do prawdziwego życia. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie paruje. U was w samochodzie, jak sobie postrzelacie do samochodu, to też tak by parowało, więc sobie podjedziemy do tego, jak to się nazywa, huśtawy i sobie i zobaczymy tego buga. Czy... Wow! Jak żeśmy wylecieli, jeszcze raz. I tutaj, zobaczcie, jeszcze raz możemy sobie wylecieć. Patrzcie, patrzcie. Z drogi, kurde, ja tutaj odcinek nagrywam. O, i jeszcze raz sobie wylecimy tak śmiesznie, bo nas przedtem śmiesznie wybiło. O. Ej, czemu nas nie chce wybić? Zepsuło się chyba coś. Muszę jeszcze raz chyba.
O! Jak mnie! Ale teraz ładnie wywaliło mnie. A zobaczcie, widzicie ten realistyczny model zniszczeń, więc gra jest świetna. Oceniam, no szkoda, że optymalizacja jest do bani, ale tak to grę oceniam 9 na 10 po prostu. 9 na 10 jest świetna, więc ja się z wami żegnam i cześć!